Znak, że coś dziwnego
W Betlejem się dzieje.
Rzućmy budy, warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Rzućmy budy, warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Jak powiedział prorok,
Panna zrodzi syna,
dla ludu całego.
Szczęśliwa nowina.
Nam zaś radość w tej tu chwili, gdyśmy Pana zobaczyli. W szopie przy Betlejem, w szopie przy Betlejem, przy Betlejem. Nam zaś radość w tej tu chwili, gdyśmy Pana zobaczyli. W szopie przy Betlejem, w szopie przy Betlejem, przy Betlejem.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Błagajmy Wszechmogącego Boga, aby pobłogosławił te relikwiarze wykonane dla przechowywania relikwii świętej Faustyny, apostołki Miłosierdzia Bożego oraz dzieci fatimskich, świętych Franciszka i świętej Hiacynty. Módlmy się. Boże, któryś nakazał Mojżeszowi ze szlachetnego drzewa wykonać skrzynię obitą blachą złotą i umieścić w niej złote naczynie z manną niebieską oraz tablicę przykazań napisane Twoją mocą, pokornie Cię prosimy, abyś te naczynia wykonane dla przechowywania świętych relikwii zechciał pobłogosławić i poświęcić. Spraw, aby wszyscy, którzy przez wstawiennictwo świętej Faustyny oraz świętych Franciszka i Hiacynty będą zwracać się do Ciebie o zdrowie, wszelką pomoc i Twoje błogosławieństwo, zostali wysłuchani i cieszyli się darami Twojej łaski, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Możesz zaśpiewać.
Patrzcie, jak tam gwiazda,
Światłem swoim miga,
pewnie dla uczczenia.
Pana swego ściga.
Krokiem śmiałym i wesołym, śpieszmy i uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, przed Betlejem. Krokiem śmiałym i wesołym, śpieszmy i uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, przed Betlejem.
Jakby to następne relikwie wprowadzane, to nam pójdzie sprawniej. A na razie dziękuję Panu Bogu za dar Jego obecności w relikwiach, a przede wszystkim Jego obecności na Świętym Sakramencie i prośmy, abyśmy, mając tak dostojne towarzystwo, potrafili dorównywać szlachetnością, świętością naszego życia do przykładu i rad, które są nam ofiarowane w ich obecności, w przesłaniu, z którym przychodzą.
W ręce Twoje powierzam ducha mego. Ty mnie odkupisz, Panie wierny Boże. Weselę się i cieszę Twoim miłosierdziem, bo wyjrzałeś na moją nędzę.
Drugi dzień Bożego Narodzenia liturgia nam przypomina i podpowiada, jaką odpowiedź Możemy dać Panu Bogu, który z miłości do nas stał się człowiekiem. Boże Narodzenie podziw dla Boga, który, aby nas zbawić, aby nam pokazać drogę powrotu do domu Ojca, stał się jednym z nas i przeszedł przez różne biedy w swoim ziemskim pobycie. A drugi dzień Bożego Narodzenia wskazuje na świętego Szczepana, który jako jeden z wielu, obdarzony łaską wiary, potrafił opowiadać o Zbawicielu swoim rodakom, także wtedy, kiedy oni byli przeciwni Jego nauce, Jego słowu, kiedy byli wrogo usposobieni, kiedy rzucali w Niego kamieniami. Także świadectwo wierności jest tym przesłaniem, które zostawia nam Pan Jezus, oczekując od nas, że będziemy Jego wyznawcami, świadkami, apostołami we współczesnym świecie. W postawie Szczepana mamy też potwierdzenie słów Ewangelii, że gdy będziemy otwarci na pomoc Ducha Świętego, to On nam podpowie takie słowa, takie argumenty, wobec których świat zamilknie, żeby ich naśladować, żeby próbować znaleźć drogę możliwą do przejścia dla mnie osobiście, żeby więcej misji Faustyny było w moim życiu, w mojej modlitwie, w moich odniesieniu do biednych, żeby więcej takiej gotowości starania się o świętość było we mnie tak, jak była ona w tych małych fatimskich dzieciach. Ojciec Święty Jan Paweł II, kiedy odwiedzał naszą diecezję w Tarnowie, w Starym Sączu, to nam podpowiadał proste prawdy. Święci są po to, żeby zawstydzać, bo oni, żyjąc w naszych realiach, potrafili osiągnąć niebo. My czasem nie dowierzamy albo rezygnujemy z tego, a zatem potrafili oni i trzeba samemu też mierzyć wysoko, bo po to Bóg stał się człowiekiem, jest pośród nas w Eucharystii, żeby nam było łatwiej, żeby nas wspomóc, żebyśmy o tym nie zapomnieli. Mówił też, że święci żyją świętymi i pragną świętości. A więc mając świętych, poznając ich życiorysy, ich przesłanie, starajmy się im dorównywać, a wtedy bez wątpienia owoc wprowadzenia tych relikwii będzie najpiękniejszy, najpełniejszy, najbardziej właściwy. I zarówno zamysł księdza proboszcza, bo one wśród was były, jak i hojność fundatorów dla relikwiarzy znajdzie właściwe dopełnienie.
Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Witaj z niebiosów, manno padająca, rozkosz mym sercu naszym smak czyniąca. Wszystko na świecie, co jedno smakuje, tym się znajduje. Witaj, rozkoszna z ogrodu rajskiego, drzewo owoców pełne żywiącego. Kto cię skosztuje, śmierci się nie boi, choć nad nim stoi. Witaj jedyna serc ludzkich radości, witaj spragniony wszelka łaskawości. Ciebie dziś moje łzy słodkie szukają, Tobie wołają.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, przygrywali dzieciąteczku na lirze. Witają dzieciątko małe, pacholątko pasterze, pasterze. Podarunki Jezusowi oddają, na kolana przed nim ze czcią padają. Witają dzieciątko małe, pacholątko pasterze, pasterze. Dzieciątko się do pastuszków uśmiecha, czystym sercem jako Jezus oddycha. Witają dzieciątko małe, pacholątko pasterze, pasterze. Postanęli pastuszkowie wokoło, zaśpiewali Jezusowi wesoło. Witają dzieciątko małe, pacholątko pasterze, pasterze.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Czcigodny księże biskupie, wdzięczni Bogu za dar relikwii świętej Faustyny i dzieci fatimskich, dziękujemy Ci za wizytę w naszej parafii, za modlitwę w naszych intencjach i dziękujemy za kapłańskie błogosławieństwo, za wszystko dobro, które wnosisz w naszą wspólnotę. Dziękujemy w imieniu całej parafii i mówimy z całego serca: Bóg zapłać.
Żebyście nie zapomnieli się Tymowej. Macie świętej rodziny, diakon pan Bardzo się Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Modlę się, przepraszam, nie taki bardzo młody. Masz proszę.
I prosimy księdza biskupa o błogosławieństwo. Dziękuję wszystkim gościom, którzy przybyli na dzisiejszą naszą parafialną uroczystość.
Gratuluję nie tylko tej obecności świętych, szczególnej w znaku relikwii, ale także piękna waszej świątyni i wszystkiego, co udało się wam w ostatnim czasie zrobić. Wydaje się, że rzeczy materialnych niemożliwych dla parafii Tworkowej to nie ma, a z duchowymi to zobaczymy. Trzeba by dłużej pospowiadać albo pobyć między wami, to by się okazało. Ale wszystkim na te trwające święta zdrowia, radości, błogosławieństwa, nadziei, miłości i takiej poczucia, że jesteśmy jedną rodziną, a więc możemy na siebie liczyć, a więc będziemy się wspierać w drodze do nieba i ufamy, że ten cel wszyscy osiągniemy. Śpiewającym tu na dole gratuluję, to nie wiem, jakiś chór elitarny, nie wiem skąd, bo to nie wszystkich poznaję, czy to z Tworkowej, czy nie, ale mniejsza o to. Gratuluję w każdym razie poziomie śpiewu, no i panu Michałowi wiecznej młodości. Śpiewa, jakby zawsze był w Tymowej na górze, naprawdę. Niech Pan Bóg wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Zaśpiewajmy wszyscy razem Jezusowi w stajeneczce. Zaśpiewajmy jak najpiękniej naszej świętej Panieneczce.
Hej, ponad ulice, hej, leci z nieba granie, hej, przy tak pięknej muzyce, hej, smutne to śpiewanie.
Dzieci fatimskie i święta Faustyna wypraszać Wam potrzebne łaski, nie tylko na święta, na cały rok. Bóg zapłać jeszcze raz z całego serca. Bóg zapłać.